Widzowie decydują o moich losach, moi drodzy, na modyfikacji Noxum Vexillum. Wszystko jest podane na tacy. W sensie muszą zagłosować w ankiecie i będą wybierali, co robimy. Czy możemy grać z samolotami i tak dalej, i tak dalej, jaka doktryna, wszystko. Wszystkie decyzje w tym odcinku podjęli moi drodzy widzowie, więc no powinno być zabawnie trochę, mi się wydaje chociaż. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Jak chcieliście, moi drodzy. Wybraliście Czechy, to lecimy Czechami, no. Okej, teraz będziecie głosowali w ankiecie i będziecie wy- wybierali, jaką ideologię idziemy. Teraz moi widzowie, chorzy psychicznie oczywiście, wybiorą, w jaką doktrynę pójdziemy w tym podejściu. Moi widzowie wybrali, że pójdziemy w doktrynę Battleplanu, czyli trójeczkę. Następna ankieta. Czy używamy samolotów? Moi drodzy, moi widzowie zadecydowali, że w tej grze nie będziemy grali w ogóle na lotnictwo. No i teraz tak. Czy używamy czołgów w tej grze? To jest bardzo ważne pytanie. Zaraz się przekonamy. Moi widzowie zadecydowali, że będziemy, moi drodzy, korzystać z sił pancernych, a o zwycięstwie tutaj zadecydował dosłownie jeden głos, nie? Naprawdę. Moi widzowie zadecydowali, że będziemy korzystać z floty. Moi widzowie zadecydowali, moi drodzy, że nie będziemy używać żadnych, dosłownie żadnych jednostek specjalnych. Moi widzowie zadecydowali, że nie będziemy kompletnie handlować w tej grze. Całkowicie handel jest wyłączony. A no i byczku, jak ci się film podoba, pamiętaj, żeby zostawić lajka. A na eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L. Dobra, moja pierwsza wojna z Austriakami. Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Austria Strong! Austria Strong! O, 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 o! Organizacja, organizacja, organizacja! Mamy to, mamy to, mamy to. Panzer Grenadier Brigady. Mamy to. Przełamujemy się w jednej prowincji. Mamy to. Mamy to. Jedna prowincja jest nasza. Jest! Wie... Wszyscy na czacie brawo, moi drodzy. Wszyscy brawo na czacie. Pierwsza bitwa tej gry wygrana. Pierwsza bitwa wygrana, moi drodzy, tej bitwy. Tej, te, tego meczu w sumie, w sumie, no. Okej, dobra, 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 dobra. Jest. O, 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 o. Ej, what? Ej, czemu wy... Austriacy mi wyszli z prowincji? <laughs> Okej. Dobra, przebijamy się teraz w tym miejscu tutaj na południu. Zobaczymy, czy, czy nam to po prostu wejdzie, nie? Żeby ich po prostu wymęczyć i okrążyć. Jeżeli się to uda, to będzie pogu, nie? Naprawdę. Czajcie, że gram na battleplanie, ale bez... O, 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 o! Ok! Ok, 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 ok. Czekajcie. Kurde, brakuje mi z jednej dywizji brakuje, no. Zobaczymy. Czekaj. Aj! Okej. Trudno. Life is life, no. Kapitulacja? Nie, nie! O! A jest! La, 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 la. Mamy to! S. No i następny cel tutaj już raczej ze Słowenią, no to już naprawdę nie będzie problemu. Tutaj naprawdę nie trzeba się niczego... No właśnie o tym mówię. Zastanawiam się, czy jak wypowiem wojnę Węgrom, to czy ta grupa wyszehradzka stanie ich w obronie, wiesz, i będzie chciała mnie złoić, no. Moi widzowie wybrali, że zostaniemy na free trade'zie. No i sobie zostaniemy na free trade'zie i będziemy korzystać cały czas z tych bonusików. Następny kraik, moi drodzy, Chorwacja. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Boom.
Jaja Coco Jumbo, jaja je. Nawet starali się mnie przez chwilę zaatakować. And make me happy. No i tutaj, moi drodzy, no przez Chorwację, no to będzie prze, prze, po prostu, wiesz, no. No i Chorwacja, dzień dobry. Kolejne państwo w naszym y, potężnym, wielkim imperium. Włochy wypowiedziały wojnę Watykanowi i Watykan upadł. Moi drodzy, Johna Paula złamali. Ciekawe. Siema Bośnia. I teraz z Serbią sobie pogadamy. No i tak to leci, moi drodzy, w tym Noxum Vexilium, nie? Nareszcie mamy Serbię, moi drodzy. Moi przyjaciele z Serbii nareszcie zostaną odwiedzeni. I też się zastanawiam, kurde, gdzie tu dążyć, ale będę dążył w stronę Turcji, bo ona ma chrom. Więc będziemy sobie szli do Turcji. Rumunia ma dużo surowców. No więc Rumunię sobie teraz zrobimy. Na spokojnie, powoli do przodu. No i moi drodzy, teraz czas na Rumanię, czyli czas na Rumunię. Później będzie czas na Bułgarię oczywiście. Boom. W sensie te dywizje mają po dziewięć dywizji, nie? Maksymalnie. W sensie, jakie dywizje? Boże kochany. W sensie te armie mają po dziewięć dywizji. Kraje w sensie. Prawdopodobnie po tym, jak zdobędziemy Turcję, pierdzielniemy sobie Polskę i będzie totalnie S, nie? Tak mi się wydaje. Bułgaria jest gwarantowana przez Luksemburg i Indię, nie? Ajajaj. Ciekawie się zaczyna robić, moi drodzy. Ty, Węgry są w Grupie Wyszehradzkiej cały czas. Słowacja też. Mm, wiecie co? Pokuszę się o zdobycie Włoch. Zobaczymy, co się tu wydarzy ciekawego. Nie no, tu się nie da grać. Komu nie uzasadniam celu, ten dostaje po prostu gwarancję od Indii. Naprawdę. Nie da się grać w choja, nie? Wszyscy dostają gwarancję od Indii dookoła. Zobaczcie, Węgry, Słowacja, Polacy dostali. A Niemcy gwarantują tylko ludziom niepodległość, ale mam kupę equipmentu, więc wysram bardzo dużo dywizji. Postaramy się pobić z Niemcami. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Przy... Okaże się w praniu, nie? Dlaczego Palau utworzyło frakcję z Koreą Południową i biją Koreę Północną? Nie wiem, zaskakuje mnie ta gra czasami. Dobra, moi drodzy, zobaczymy, czy nas Niemcy podbiją. Zobaczymy, czy nas Niemcy, moi drodzy, podbiją, czy uda nam się pokonać Niemców na linii frontu. Zaraz sprawdzimy. O, Niemcy już mają mocne dywizje, mocny przemysł. To może nie być taki łatwy pojedynek z Niemcami, chociaż zaraz się przekonamy. Bo tutaj jedna dywizja ciężarówki stoi. Moje pięćdziesiąt dywizji atakuje. Ty, zobaczymy. Dobra, udało nam się przebić w jednym miejscu. Dobra. Ty, tutaj gdzieniegdzie będziemy wchodzić, nie? Więc chyba będzie jednak okej z tymi Niemcami, z tego co widzę. Ty, okej. Ty, my pokonujemy Niemców. Ty, Boże, jakbyśmy tutaj jeszcze ich skrócili. Dobra, ty, wejdź tu. Ty, Niemcy sobie kompletnie tutaj z nami nie dają rady, no. Wspaniale. Dwie dywizje artyleryjskie niemieckie, wow, dobra. Dobra, chociaż trochę dywizji pójdzie do piachu teraz. Będzie, będą zawsze mieli mniej na froncie, nie? Dobra, tutaj Niemcy... <laughs> Okej. Czeska ofensywa na Niemcy. Koloryzowane, sprawdź jak. Ty, Niemcy mają panterę jedną. Wow. Boże, Niemcy mają po jednej dywizji na kratce. Czemu ja w ogóle czekam? To wystarczy po prostu wejść do Niemiec. I tyle. Gdzie są ci ludzie, co spamowali upadek? No i wchodzimy, moi drodzy, do Niemiec. Anektujemy Niemcy czy marionetka? Anektujemy. Oczywiście, że aneksja. Stuprocentowa aneksja, no. Nigdy nie było prościej, moi drodzy. Nigdy nie było prościej. Ej, to jest moja szansa. Chiny uzasadniają cel na Indię. China robi cel na Indię, a Indie gwarantują pół Europy. Bardzo fajnie.
I ja teraz zrobię, moi drodzy, cel na Polskę, jak India wypowie wojnę. Jak Chiny wypowiedzą wojnę Indiom. Świetnie. Zapraszamy. Jeżeli Indie chcą walczyć, to do... Boże, Finlandia! <laughs> Finlandia! Nie, czekajcie, ja muszę zrobić... Dobra, to jest, ja muszę, to jest pięć guców, ale ja muszę zrobić cel na flotę, żeby dostać doświadczenie marynarki i zrobić korwety, które po prostu... Dobra, zamienimy demagoga. Zrobimy korwety na desant na Finlandię, nie? Jedziemy normalnie z Polską, z Grupą Wyszehradzką i z tym wszystkim. Jechankę im robimy, nie? Na wszelki wypadek się zabezpieczę przed Grupą Wyszehradzką. Na wszelki wypadek. Dobrze, moi drodzy, wjeżdżamy w Polskę. I Polska, oczywiście Finlandia przyjmuje do wojny. Dobra, i z tego co widzę, Polska dołączyła do afrykańskiej koalicji. Mhm, dobra. Czyli Polska stworzyła frakcję, która się nazywa Afrykańska Koalicja. I nie zgadniecie, kto jest jedynym członkiem tej frakcji. Finlandia! Tak to czasami jest w tej grze. Tak to czasami jest w tym Hearts of Iron. Dobrze, prawdopodobnie z Polską będę miał cięższy problem, żeby ją podbić, e, niż e, Niemcy, znając życie. Nie wiem dlaczego, po prostu mam takie jakieś dzikie przeczucie, że Polska będzie mocniejsza, mocniejszym przeciwnikiem od Niemiec, nie? Nie no, myliłem się jednak. Nie potrafię aż tak dobrze kłamać, no. Dobra, po prostu się rozlejemy jak dzikie owce, nie? No i zabawniejsze, że mogę wejść do Krakowa na przykład i pozbawić Polskę przemysłu, albo mogę wejść tu, ale moje dywizje nie chcą jakoś, z jakiegoś powodu. Nie wiem dlaczego. Chyba Czesi nie chcą podbić Polskę. To jest wojna o kapliczkę, moi drodzy. No i Polska zostaje przejechana teraz. I żeby pozbyć się frakcji Afrykańska Koalicja, musielibyśmy zdobyć Finlandię. Na szczęście mam siedem łodzi podwodnych, więc może wystarczą do zrobienia desantu. No i Polska upada. Zobaczymy. Możemy spróbować jeszcze przejść przez, moi drodzy, Danię. To też wpadłem na taki pomysł, że to może być nawet ciekawe, że spróbujemy przez Danię i Szwecję przejść, ale spróbujemy uzyskać dominację na Bałtyku. Dobra, zobaczymy, czy te moje floty sobie poradzą. Jeszcze trochę brakuje. Jeszcze troszkę brakuje, nie? Czeska flota, moi drodzy. O, jest, lecimy. Czekajcie, zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie w praniu. Chyba się nie damy rady na Turków, yy, na Turku zjeść. Pyk, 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 pyk. A ty idź na Helsinki. Dobra, czy uda nam się wejść tutaj? Ej, udało się. Dobra, okej. I teraz, moi drodzy, Dania. Pyk. I szybki cel na Szwecję. Ło! Dobra, Ameryka chce Szwecję gwarantować, więc lepiej jednak nie. Jest git. No i Fla- Finlandia zostaje zjedzona. O, o Jezus, nie. Łatwo. No i moi drodzy, podani. Dzień dobry. Super. Ty, coś tu się stało, że jestem w wojnie z nimi. O co tu chodzi? Jezus Maria. Holenderski zerk się na mnie wyla. Dlaczego? Dlaczego Holendrzy mnie zaatakowali? Ale mnie zaskoczyli. No i pobici Holendrzy będą teraz. Nie, to jest najlepsza wojna na świecie. Mam wojnę z Grenlandią i z wyspami Faraona. Faroe Islands. Nie, nawet nie wiem, gdzie to jest. Faroe Island. O, ty, konferencja pokojowa. A zrobimy marionetkę z Holandii. E, dobra, mam z tego co widzę cel na, moi drodzy, tych, na Bułgarię. Więc India przyjęła tę wojnę. Indie Dołączyły do frakcji z Ameryką. I teraz jestem w stanie wojny z Ameryką. Fajnie. W sumie. Jestem taki szczęśliwy, no mówię wam nigdy... O, zapomniałem o Luksemburgu jeszcze, który prawie mnie podbił. Wspaniała sprawa. Dobrze, uda mi się to zjeść. I teraz tak, wypowiadając wojnę Turcji, będę graniczył z Ameryką, więc fajowo. Fajowo, kurde, ale fajnie. Na szczęście tutaj nie mam żadnej granicy z Ameryką i z jej sojusznikami i szkoda, że Chiny są po prostu wystraszone, żeby wypowiedzieć wojnę Indiom, tak? Dobra, w sumie no to tak rzecz biorąc, dlaczego by nie spróbować po prostu zawiązać sojuszu teraz, moi drodzy, z Ukrainą? Przecież to i tak Ameryka jest. Taki sojusznik to skarb będzie. Czechy i Ukraina zawsze w sojuszu, tak? Zawsze przyjaźnie do siebie i milo, i miło nastawieni. No pewnie, że to jest sojusz. No a my sobie wchodzimy na Kijów. Ty, to może przy okazji z Białorusią porozmawiamy. Jak mamy tak blisko, czemu nie? Dobra. Czas na Białoruś. Dzień dobry, bardzo serdecznie witamy. Białoruś dołączyła do Sojuszu Amerykańskiego. A wiecie co? Mam wojnę z Rosją. Nie wiem dlaczego. Dobrze, że mam jeszcze dwadzieścia cztery dywizje w czołgu, bo byśmy sobie teraz la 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 pośpiewali naprawdę, nie? Mhm. A spróbujemy puścić plan, bo powiem szczerze, nie chce mi się grać na Noxum Vexilium, tak? Więc puścimy sobie plan. Zobaczymy, co się ciekawego stanie podczas puszczenia planu tutaj. Na najlepszej modyfikacji Noxum Vexilium. Puściłem plan, już Boliwia skapitulowała. Okej. Dobra, jednak puszczenie planu było głupie. Dobra, tutaj się męczymy na plecach yy, z rosyjskimi czołgami, modern tankami, nie? Ale bywa i tak, no. Czasami trzeba się pomęczyć trochę, żeby coś zyskać, tak? A my zyskamy czeską dominację w Europie. Dobra, zablokowaliśmy teraz Rosjan, no i po prostu stoimy, no, bo na razie nie ma co atakować, bo Rosjanie postanowili na nas uderzyć, więc po prostu sobie postoimy trochę, poczekamy, aż się wypukają z equipmentu i sobie po prostu wejdziemy jak do siebie, nie? To będzie dobry plan. Kiedyś pewien mądry człowiek powiedział: Adam, leć. I ja teraz mówię: czesko, arm- czesko armio leć do przodu. I wiecie, co robi czeska armia? Leci. O Jezus, chłopie. Francja dołączyła do ich sojuszu. Francja dołożyła do Ameryki. Chyba nie uda mi się ich zatrzymać jednak, widzowie. Chyba upadek. Chyba upadek, widzowie. Nie mam jak ich zatrzymać. Mam sześćdziesiąt siedem tysięcy equipmentu na minusie, nie? Chyba upadnę. Niestety nie dam rady, bo to jeszcze Hiszpania do nich dołączyła do sojuszu. O mój Boże. Jak ja mam ich zablokować na tym froncie? To się tak nie da, panowie. Przecież Francuzi mnie tu rozjadą. A ruskich ja nie pokonam. Ja mam wojnę z całym światem tymi Czechami, nie? Nie dam rady, panowie. O Jezu, dobra, Francuzi już mnie robią jak chcą. Panowie, operacja obrona Czech. Nie damy się. Nie damy się, moi drodzy. Nie, nie damy się po prostu podbić. Albo i damy jednak? Bronimy się. Bronimy się, moi drodzy. Ja się bro... To jest ostateczna defensywa czeska, nie? Czas wycofać się z Kremla.
Czas wycofać się po prostu z Kremla, widzowie. Chyba upadek. Chyba padam. Chyba to widzowie doprowadzili mnie do upadku, chyba, tak mi się wydaje. To chyba widzów decyzje mnie doprowadziły do upadku, bo ja bym nigdy tak złych decyzji strategicznych nie podjął. Już całe Bałkany już mi zjedli. Rosja wraca. Nie. To wina widzów. To wina widzów jest. Ja bym zrobił World Conquest Czechami. Ale widzowie są dwulicowi, jak widzicie. I fałszywi. Taka prawda. Już po konferencji pokojowej zostałem marionetką niczyją. Ty, u mnie rządzi... Nie no, co ty gadasz? Czemu u mnie rządzi Todd Howard w państwie po tej konferencji pokojowej? Dlaczego u mnie Todd Howard jest liderem mojego państwa? Wow! Jestem w Azjatyckiej Federacji we frakcji z Rosją, Kazachstanem? Okej. Czy ja jestem marionetką? Nie, ja jestem wyzwolony. It just works, moi drodzy. To po prostu działa. W sumie jakbym chciał, to bym się z tego odbił. Wyprodukowałbym dywizję, podbiłbym Słowację, podbiłbym Węgry. No jak widzicie, moi widzowie się na niczym nie znają. To jest ich wina, że przegrała moja Czechosłowacja. Ja bym podjął dziesięć razy lepsze decyzje, ale że widzowie są fałszywi, no to tak wyszło, widzowie, co mogę powiedzieć. Przypominam też, że mam drugi kanał, który się nazywa też Kałach, ale przez Q. Możecie wpaść, bo są tam fajne filmy. Wink, wink. No i co? Do następnego odcinka, kochani. Chwała Wielkiej Polsce i chwała procesorowi, który uciągnie Hearts of Iron.